Chorwacja, od lat ciesząca się ogromną popularnością wśród Polaków, wkrótce zyska nowe, bezpośrednie połączenie lotnicze z lotniska Katowice-Pyrzowice do Dubrownika. Linia lotnicza Ryanair planuje rozpoczęcie rejsów 31 marca 2025 roku. Loty będą odbywać się dwa razy w tygodniu, w poniedziałki i czwartki, i potrwają aż do 23 października 2025 roku. To doskonała okazja dla miłośników Chorwacji, którzy już od lat wybierają ten kraj na swoich wakacyjnych wyprawach. Dubrownik, często nazywany perłą Adriatyku, jest jednym z najpiękniejszych miast Europy, które przyciąga turystów nie tylko malowniczymi krajobrazami, ale również bogatą historią. W zeszłym roku, jak pokazuje badanie opublikowane na brytyjskiej platformie Holidu, Dubrownik znalazł się na pierwszym miejscu w rankingu najpopularniejszych miast turystycznych w Europie. Jego starówka, wpisana na listę UNESCO, urzeka średniowiecznym układem ulic oraz unikalnym klimatem. Spacer po miejskich murach obronnych jest obowiązkowym punktem każdej wizyty. Stąd roztaczają się zapierające dech w piersiach widoki na turkusowe wody Adriatyku oraz pobliskie wyspy. Niezapomnianym przeżyciem jest również wizyta na wzgórzu Srđ, które wznosi się na 412 metrów nad poziomem morza. Z jego szczytu można podziwiać panoramiczny widok na miasto oraz zachwycający krajobraz okolicy. Dubrownik stał się również znanym miejscem dla fanów popularnego serialu Gra o Tron. Miasto odegrało rolę stolicy Siedmiu Królestw i można tu znaleźć wiele miejsc, które znane są z ekranu. Turyści mogą odwiedzić schody przed Wielkim Septem Baleora czy ulicę, na której odbył się słynny marsz pokutny Cersei Lannister. Warto również skorzystać z organizowanych wycieczek śladami Gry o Tron, które przyciągają rzesze zwiedzających. Chorwacja to kraj pełen różnorodności, który oferuje nie tylko piękne plaże i malownicze widoki, ale także bogate życie kulturalne i liczne atrakcje turystyczne. Miejsca te są idealnym wyborem dla osób szukających aktywnego wypoczynku, jak i tych pragnących zrelaksować się nad wodą. Atrakcyjne oferty wakacyjne sprawiają, że Chorwacja staje się coraz bardziej kuszącym kierunkiem dla turystów z Polski. To wyjątkowy kraj, który na pewno zauroczy każdego swoimi urokami.